Cześć, witajcie na kanale REMO testuje. Nazywam się Rafał. W dzisiejszym filmie chcę Wam pokazać test praktyczny myjki do wałków malarskich i szpachlarskich, którą ostatnio Wam pokazywałem. Tutaj znajduje się myjka. Tutaj mamy yy, farbę, zestaw do testów. Dostałem szpachelkę. Szpachelka jest po to, by nadmiar farby i gładzi usunąć z wałka. Jak widzicie, wałek jest cały z białej farby. Otwieramy tutaj pokrywę, wkładamy nasz wałek, zamykamy pokrywę. Teraz będziecie wszystko widzieli. Tutaj jest zawór, odkręcamy wodę. A więc słychać, że się kręci. Teraz sprawdźmy. Mam rękę praktycznie czystą. Czysta ręka. Wałek jest umyty. Bierzemy naszą szpachelkę. Wyciągamy wałek z masy. Musimy sobie go oczyścić. Generalnie te szpachelki to występują u większości producentów, żeby właśnie zbierać nadmiar mm, towaru z wałka, żeby po prostu było troszkę też oszczędniej.
Wkładamy ten wałek do tej myjki. Zamykamy. No i tutaj niestety trzeba sobie ustawić, trzeba trzymać za tą wajchę od zaworu, żeby ustawić kąt tej dyszy i trzeba trzymać wałek, żeby go też ustawić w dobrym kącie, żebyśmy go w miarę szybko umyli. Ale wałek jest umyty, jest czysty. Ja sobie jeszcze przemyję rękę, bo przy wyciąganiu wałek jest naprawdę umyty, dość, dość czysty. Jedyne miejsce, gdzie jest brudne, to jest tu i standardowo tu. Ale możemy sobie ściągnąć wałek z rękojeści i umyć samą rękojeść. To już nie jest problem. Trzeba ustawić dobry kąt tych dysz, żeby one nam wprowadziły w ruch wałek. No i wałkiem też musimy sobie tutaj trochę sterować. Ale myjka jak najbardziej, tu trochę się wody wylewa w tym miejscu, to widzieliście na filmie. Myjka jak najbardziej się sprawdza. Myje wałki, myje wałki z gładzi, myje wałki z farb. Także dajcie znać w komentarzu, co sądzicie o tej myjce. Ja oczywiście ją będę używał do takich sytuacji jak tutaj. To jest bardzo fajne rozwiązanie, bo podpinamy się pod węża, pod węża od słuchawki z baterii prysznicowej.
Tutaj jest przejściówka z trzy czwarte na pół cala, wąż jest wkręcony i jak tutaj jeszcze Wam to pokażę teraz, można powiedzieć na sucho. Woda się, tu odpalamy wodę. I teraz no, i tu leci nam woda, dysze. I tak wygląda myjka w środku. Myjka jest czysta, więc wystarczy odkręcić, zakręcić wodę, odkręcić węża, spakować i można iść do domu. Fajne, bo w każdym miejscu możemy ją wykorzystać, umyć. Także moim zdaniem myjka zdaje swój rezultat, yy, robi swoją robotę. Natomiast kwestia wprawy w tym, żeby, żebyśmy tutaj ustawili sobie dobry kąt yy, pod, pod dany wałek. I tyle, cała filozofia. Także jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany zakupem takiej myjki do wałków, to pod filmem w opisie znajdziecie link do dystrybutora. Pozdrawiam. Zachęcam oczywiście do wyrażenia Waszej opinii na ten temat. Może ktoś z Was ma taką myjkę do wałków, używa. Dajcie znać, jak Wam się sprawdza podczas pracy. Zapraszam do kolejnych moich filmów, subskrypcji kanału. Trzymajcie się. Hej.